Witam dzisiaj nietypowo, nie o podróży. 2 litry paliwa, 2 minuty. Czemu tak to nazwałem? Dlatego, że 2 minuty będzie trwał ten filmik, a 2 litry paliwa to jest 10 zł. 10 zł żadnemu z nas życia nie zmieni, ale może pomóc. Chodzi o wpłatę na zbiórce Pomagamy dla Laury. Do nagrania tego filmiku zainspirował mnie dzisiejszy program Mazurek i Stanowski z kanału Zero, z którego zapożyczyłem sobie około 30 sekund ich programu, żeby mniej więcej unaocznić, o co chodzi.
Tak. No i teraz patrz, co tu jest.
O Matko Boska.
Tu jest kilkadziesiąt kilogramów, bo to już trzeba nie liczyć, tylko ważyć. Kilkadziesiąt kilogramów wiadomości od dzieci,
Wszystkie serca dla Laury.
żeby ratować Laurę.
A link do tego filmu, żeby zapoznać się z nim, zostawiam w komentarzu, jak i również link do zbiórki. Chodzi o pomoc dla Laury, bardzo chorej dziewczynki, gdzie ujęła mnie pomoc dzieci, które wysłały do... Zresztą zobaczycie na filmie. A ja zapraszam serdecznie do wpłat, bo wiem, że społeczność vanliferów, kamperowiczów, nomadów, podróżników jest duża. Mój kanał jest malutki, ale są inni, którzy mają o wiele większe kanały i mogą również zrobić taki filmik. Zapraszam do rozpropagowania tej zbiórki, chociaż to, co zrobił kanał Zero, nikt z nas tego nie potrafi, ale my też możemy pomóc, także niejednokrotnie pomagaliśmy sobie nawzajem. Sam brałem udział w kilku takich akcjach, gdzie pomoc była potrzebna dla współpodróżników, że tak powiem. I udawało się, więc myślę, że i tutaj się uda. Pozdrawiam serdecznie, jeszcze raz zapraszam do wpłat.
Proszę, pomóżmy Laurze.